Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Zadaniem drążka stabilizatora jest tłumienie drgań wzdłużnych wpływających na nadwozie samochodu podczas zmiany wektora ruchu. Ten węzeł podwozia nie tylko zapobiega przechyłom nadwozia na zakrętach, ale także zwiększa stabilność kierunkową podczas jazdy na wprost. Określona część zawieszenia jest materiałem eksploatacyjnym, a wymianę drążka stabilizatora można przeprowadzić własnymi rękami. Urządzenie i lokalizacja. Podpory stabilizujące to drążek skrętny z dwoma elementami przegubowymi na krawędziach. Niektóre warianty konstrukcji wykorzystują drążek skrętny z elementami elastycznymi. W niektórych samochodach węzeł składa się ze stabilizatora i kolczyka, które są przymocowane do każdego wahacza. W tym drugim przypadku tylko tuleje tłumiące i kolczyki wymagają okresowej wymiany. Ponieważ rozważany przez nas węzeł nie nadaje się do naprawy, w przypadku awarii konieczna jest wymiana stabilizatorów. Często dolna część stojaka jest przymocowana do stabilizatora, a górna do stojaka lub dźwigni amortyzatora. Pukanie rozpórek stabilizatora. Jak rozpoznać, że amortyzatory stukają? Podczas przejeżdżania przez nierówności, połączenia asfaltowe, wyboje, słychać dzwonienie, podczas skręcania słychać stłumione stukanie. Należy wziąć pod uwagę, że przyczyną nieprzyjemnych dźwięków mogą być amortyzatory, zwrotnice, przeguby kulowe, łożyska podporowe lub silentbloki. Dla pewności przeprowadź test diagnostyczny, podjedź samochodem do kanału inspekcyjnego i poproś pomocnika o kołysanie samochodem od prawej do lewej. Jednocześnie przytrzymaj kości. Węzeł nie powinien wydawać pisków, chrzęstów. W ten sposób można łatwo sprawdzić obecność luzu wzdłużnego w przegubie. Innym sposobem jest wymontowanie kolumny i sprawdzenie szczelności ruchu tłoczyska. Sworzeń powinien poruszać się ciasno na boki i nie mieć luzu. Wytrzymałość drążków stabilizatora zależy od stylu jazdy i stopnia nierówności nawierzchni. Niezawodność zależy również od marki pojazdu. W niektórych modelach szybkie pojawienie się stuków jest chorobą, trzeba je wymieniać prawie przy każdej wymianie oleju. Oczywiście zasób zależy również od jakości zainstalowanych części. Narzędzie do wymiany. Do wymiany drążka stabilizatora potrzebne będą podnośnik kliny, głowica i grzechotka do odkręcenia dolnego słupka, a także klucz do górnego. Rozmiar kapelusza śruby można znaleźć w instrukcji naprawy i konserwacji samochodu. W niektórych wersjach konstrukcji do zamocowania drążka należy użyć klucza imbusowego VD40. Przydatna rzecz, jeśli zespół nie był montowany lub demontowany przez długi czas. Wymiana. Wymiana rozpórek będzie znacznie wygodniejsza, jeśli istnieje możliwość skorzystania z kanału inspekcyjnego. W takim przypadku nie trzeba nawet odkręcać koła. Rozważymy opcję wymiany stabilizatora w domu. Należy wykonać następujący algorytm operacji. Strzałka wskazuje górną śrubę mocowania stabilizatora poprzecznego. Ważne niuanse. Zachowaj ostrożność podczas pracy w pobliżu przewodów hamulcowych, czujnika ABS. Jeśli wersja stabilizatora obejmuje użycie gum tłumiących i metalowych podkładek, należy zamontować podkładki wypukłą stroną w kierunku gumowych uszczelek. W żadnym wypadku nie należy przeciążać śrub mocujących. Doprowadzi to do przyspieszonego zużycia i nieprawidłowego działania zespołu. Stopień ściśnięcia gum nie powinien przekraczać 38 mm. Odległość od górnej podkładki do dolnej podkładki można zmierzyć za pomocą suwmiarki. A WordPress komentar Hello World.